19 sierpnia odbędzie się potężna kwadratura Jowisza z Saturnem. Ich nowy dwudziestoletni cykl rozpoczął się podczas Wielkiej Koniunkcji, która odbyła się w energiach przesilenia zimowego 21 grudnia 2020 roku na zerowym stopniu Wodnika, przynosząc zapowiedź ogromnych globalnych zmian, głosząc nadejście nowej ery. Zapoczątkowały one około 200-letni cykl koniunkcji w żywiole powietrza. Te dwie społeczne planety, łącząc się w koniunkcji, ustanawiają nową jakość, rodzaj społecznego i politycznego tła do wszystkich wydarzeń na poziomie globalnym i indywidualnym. Jest to potężny moment zwrotny w życiu każdego z nas. Powietrze dotyczy komunikowania się, umysłu, technologii, idei. W szczególności wodnik dotyczy kwestii wolności, praw człowieka, praw obywatelskich, naszego współdziałania w grupach, współpracy i wszelkiego rodzaju innowacji. Ten punkt, gdzie odbyła się koniunkcja Jowisza z Saturnem w 2020 roku, czyli zerowy stopień Wodnika, jest oczywiście aktywowany już od roku przez Plutona i będzie nadal aktywowany przez około 2 lata. Więc cokolwiek Saturn i Jowisz ustanowiły podczas Wielkiej Koniunkcji, globalnie i indywidualnie, Pluton pogłębia, intensyfikuje i dalej transformuje. Obecnie jesteśmy w momencie, kiedy planety oddaliły się od siebie na szerokość 90 stopni, tworząc kwadraturę, która jest dla nas niczym egzamin dojrzałości, który ma na celu zweryfikowanie tego, co dokonaliśmy przez ostatnie 4 lata, a były to lata potężnej próby na poziomie kolektywnym i osobistym. Teraz, podczas tej kwadratury, która jest jakby pierwszym podejściem, ponieważ na skutek retrogradacji planet utworzą one kolejną kwadraturę 24 grudnia 2024 roku, a trzeci raz dojdzie do niej 15 czerwca 2025 roku. Więc mamy do czynienia z bardzo trudnym aspektem, który będzie aktywny aż 3 razy. Przechodząc po raz pierwszy, otwiera jakiś temat, uderza w sedno jakiegoś problemu, aspektu w naszym życiu. Następnie uderza po raz drugi i znowu aktywuje temat, popychając sprawy dalej, aby w końcu w czerwcu 2025 roku zamknąć definitywnie ten temat. Warto zatem sprawdzić, gdzie odbywa się ta kwadratura w naszym horoskopie urodzeniowym, jakie aspekty życia aktywuje, jakie problemy podnosi, jakie możliwości i rozwiązania wskazuje. Możecie sprawdzić, gdzie przypada 17 stopień znaku Ryb, gdzie znajduje się Saturn, i 17 stopień Bliźniąt, gdzie przebywa Jowisz. Możecie to zrobić choćby w darmowym programie na astro.com. Jeżeli nie potraficie sami przeanalizować tych kwestii, Zapraszam Was na indywidualną konsultację, podczas której możemy szczegółowo omówić ten aspekt. A do 15 sierpnia możecie skorzystać z rabatu. Wszystkie szczegóły znajdziecie na mojej stronie internetowej wenusowesprawyastrolog.pl. Serdecznie Was zapraszam. Przyjrzyjmy się teraz bliżej tym konfrontującym się ze sobą energiom. Kwadratura między Jowiszem w Bliźniętach a Saturnem w Rybach to wyjątkowo złożony i dynamiczny aspekt astrologiczny, który łączy siły dwóch planet o diametralnie różnej naturze. Jowisz, benefik, wielki dobroczyńca, reprezentuje ekspansję, optymizm, hojność, wiedzę i filozofię. Kiedy znajduje się w Bliźniętach, jego wpływ kładzie nacisk na komunikację, naukę oraz ciekawość intelektualną. To położenie zachęca do poszerzania horyzontów myślowych, do eksploracji nowych idei poprzez dialog i wymianę informacji. Bliźnięta, jako znak zmienny i powietrzny, wzmacniają zdolność Jowisza do adaptacji i wszechstronności. Z jednej strony może to prowadzić do dużych sukcesów w dziedzinach wymagających szerokiej wiedzy i umiejętności komunikacyjnych. Z drugiej jednak może prowadzić do trudności w skupieniu się na jednym temacie czy na jednym projekcie przez dłuższy czas. Saturn z kolei, często nazywany wielkim nauczycielem, panem karmy, symbolizuje strukturę, ograniczenia, odpowiedzialność i dyscyplinę. W znaku Ryb jego energia koncentruje się na introspekcji, duchowości oraz karmicznych obciążeniach. Saturn w Rybach zmusza nas do analizy naszych wewnętrznych lęków i ograniczeń, które często zakorzenione są głęboko w podświadomości. Jest to czas, kiedy Saturn testuje naszą zdolność do łączenia duchowej głębi z rzeczywistością codziennego życia. To często prowadzi do trudnych, ale ostatecznie wzbogacających nasze życie doświadczeń. Kwadratura między Jowiszem a Saturnem jest jednym z najbardziej wymagających aspektów astrologicznych. Mamy tu do czynienia z konfliktem między pragnieniem swobodnego wyrażania się, eksploracji i odkrywania nowych dróg, a potrzebą wewnętrznej dyscypliny i głębokiego zrozumienia własnych emocjonalnych blokad. Z jednej strony Jowisz w Bliźniętach pcha nas do przodu, zachęcając do eksploracji, komunikacji z rozmachem i poszerzania horyzontów. Z drugiej jednak strony Saturn w Rybach wprowadza element introspekcji.
Konieczność zatrzymania się i spojrzenia w głąb siebie, zastanowienia się, co z tego wszystkiego ma szansę na długofalowe rezultaty. W praktyce taki układ może manifestować się jako seria wyzwań, które zmuszą nas do mądrego zarządzania zasobami oraz odpowiedzialnej i dojrzałej komunikacji. To też konieczność pochylenia się nad swoimi priorytetami oraz nad tym, w co wierzymy. To czas, aby zadać sobie pytanie, czy naprawdę wierzysz, że masz wpływ na swoją rzeczywistość? Czy naprawdę wierzysz, że twoje życie może się zmienić? Czy naprawdę wierzysz w siebie? Czy naprawdę wierzysz w to, co robisz? Z tą kwadraturą musimy przygotować się do wejścia na kolejny etap naszej życiowej układanki, aby zrobić kolejny krok, wejść na kolejny poziom, a co za tym idzie, kolejny stopień trudności. Tak jak w wirtualnej grze, przechodząc kolejne etapy, poziom trudności się zwiększa, ale też nagroda jest większa. Więc bardzo ważną kwestią jest tutaj zachowanie elastyczności. Elastyczności wobec zmian, które nadchodzą, a na które nie mamy wpływu. Nie możemy im zapobiec, ale sposób, w jaki sobie z nimi radzimy, może nas przenieść na zupełnie nowy poziom. Saturn chce, abyśmy czerpali z doświadczenia, abyśmy nie popełniali tych samych błędów i nie działali pochopnie. Tej różnorodności, którą może oferować nam Jowisz w znaku Bliźniąt, trzeba mądrze wybierać. Nie wszystko złoto, co się świeci. Nie każda propozycja jest dla ciebie dobra. Nie każdy pomysł niesie ze sobą obietnicę sukcesu. Nie każdy awans wart jest ciężaru odpowiedzialności i ciężkiej pracy. Więc wybieraj mądrze, patrz dalej, szukaj szerszej perspektywy. Stań się obserwatorem i koniecznie szukaj prawdziwych intencji ludzkich działań. Wsłuchaj się w to, co wybrzmiewa między słowami. Bądź otwarta i twórcza, ale również bądź skoncentrowany i czujny. Jednym z kluczowych elementów tego aspektu jest kwestia kontraktów karmicznych, które energia tej kwadratury może aktywować, ale też może je uwolnić. Może to objawiać się wejściem do naszego życia nowych ludzi, którzy w szybkim tempie zajmą jakieś ważne miejsce w naszym życiu. Może to być nowy kolega w pracy, z którym przyjdzie Ci współpracować, nowy przyjaciel, nowy szef czy nowy partner. Warto zwrócić na to uwagę, co dzieje się w Twoim życiu. Ta kwadratura może też uwidocznić jakieś ukrywane konflikty, czy na przykład nieszczerość ludzi z Twojego środowiska. Ten aspekt może również powodować problemy z prawem, załatwianiem jakichś spraw urzędowych, tym bardziej teraz podczas retrogradacji Merkurego, ale to w dużej mierze uzależnione jest jednak od indywidualnych aspektów. Do tej całej energii dołącza również Mars, który w tym czasie tworzy koniunkcję z Jowiszem. Mamy więc dodatkowy element walki, impulsywności i gniewu, ale też pionierskości, odwagi i motywacji. Saturn swoją energią studzi nieco to całe rozgorączkowanie, pomaga skupić się na konkretnych celach, co jest z kolei niezbędne w tym ogromnym kotle mieszających się ze sobą potężnych energii. Pamiętajmy, że pracując świadomie z tą energią, możemy przenieść swoje życie na nowy poziom, ale kiedy zatracimy się w tym wirze intensywnych różnorodności, możemy boleśnie upaść. Dlatego mądrze i z rozwagą podejdźmy do tej ważnej kwadratury, która nie jest aspektem dnia czy tygodnia. Ona będzie intensywnie oddziaływać na nasze życie przez kolejne miesiące, a z przerwami przez kolejny rok. Może być ona bardzo produktywna do rozsądnego, strategicznego budowania długoterminowej struktury, długoterminowych planów, ale też do znacznego progresu w naszym osobistym rozwoju, poszerzenia naszej świadomości, uczenia się, zdobywania nowych umiejętności i poszerzania swoich sieci połączeń z innymi, zarówno tych w życiu osobistym, jak i biznesowym. Podczas tej pierwszej konfrontacji, tego trzyetapowego procesu, jakim jest kwadratura Jowisza z Saturnem w znakach zmiennych, co ważne, bo Jowisz jest w Bliźniętach, a Saturn w Rybach. Bardzo ważną rzeczą jest elastyczność, zachowanie elastyczności i czujności. Znaki zmienne potrafią się dostosować do okoliczności, adoptować do zmiany, a to jest nam teraz bardzo potrzebne. Dlatego gdziekolwiek przypada ta kwadratura w Twoim horoskopie urodzeniowym, nie rób żadnych pochopnych ruchów, nie podejmuj za szybko decyzji, ale obserwuj. Obserwuj to, co przychodzi do Twojego życia. Otwórz się na możliwości, słuchaj, rozmawiaj, otwórz swój umysł, zgłębiaj wiedzę, ucz się nowych rzeczy, wymieniaj poglądy, dopuść do siebie inny punkt widzenia, poznawaj nowe rzeczy, nowe miejsca, nowych ludzi. Ten aktywny Jowisz może przynieść nam więcej sukcesu, więcej uznania, obfitości, ponieważ jego najważniejszą cechą jest to, że powiększa to, co dotyka. Podejdźmy do tego wyzwania, kochani, z dużą dawką spokoju. Podejdźmy do tego strategicznie. Zastanówmy się 3 razy, zanim coś powiemy, zanim się zdecydujemy na coś, zadeklarujemy. Ale z drugiej strony bądźmy otwarci na nowe rzeczy, na nową perspektywę i nie ograniczajmy się w tym wszystkim. Pozdrawiam Was świetliście. Aleksandra.